To ja kontynuując po części to samo pytanie do pana profesora. My wiemy, że, znaczy, tak mi się wydaje, że przed wojną polityka obu tych krajów, mówię o Ukrainie i o Litwie, była bardzo podobna, jeśli chodzi w stosunku do Polski. Oni to są osoby, które są uczone po sowieckiej lekcji historii, one traktują Polskę po części jako okupanta. Co by skłaniało ku temu, że właśnie odbierane są nazwiska, szkoły, zmieniana jest, zabraniane jest nauczanie języka polskiego. Czy Konfederacja teraz już to widzi i myśli o tym, żeby to już teraz o tym mówić? Bo dlaczego o tym mówię? W ostatnich ciągu 2 tygodni, gdy okazało się o tym embargu, to jakby wajcha przełożyła się na Litwę i nie wiem dlaczego, ale główną wiadomością we wszystkich mainstreamowych mediach było to, że Polacy tańczyli poloneza na głównym placu Wilna i że niby jest teraz wielka miłość z tamtym krajem, ale ja nie odnotowałem żadnej informacji, żeby coś w stosunkach do polskich szkół na Litwie się zmieniło. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie jest bardziej tutaj z naszego podwórka Przemyśla. Pan redaktor wcześniej wspomniał coś o, znaczy nie coś, wspominał o tym, że jeśli się okaże, że tamten kraj stracił tak dużo po swojej wschodniej stronie, to czy nie zacznie zaglądać na zachód? Pan profesor często w swoich różnego rodzaju publikacjach, wystąpieniach mówi, również na sesjach Rady Miejskiej, że jak walczymy o szkoły ukraińskie, polskie na Ukrainie, gdzie są pozbawiane tych wszystkich przywilejów, które Polacy tam powinni mieć. Czy są jakieś, czy ktoś przygląda się temu naszemu środowisku tu w Przemyślu, szkole ukraińskiej? Ja z publikacji pana redaktora dowiedziałem się wiele rzeczy na temat kanadyjskiej diaspory ukraińskiej. Pan w swoich licznych prelekcjach podawał kilku autorów książek, zaglądałem to, wzburzyło mnie to ogromnie. A w ciągu jednej z wizyt tutaj w Przemyślu spotkałem się z panami, którzy są obywatelami miasta, którzy są obywatelami Polski, ale pochodzenia ukraińskiego, i rozmowa sprowadzała się do tego, że wszystko idzie w Przemyślu w tym kierunku, aby zostały polskie ulice, a ukraińskie kamienice. Kiedyś słyszałem takie z lekcji historii, takie stwierdzenia. Czy pan widzi takie zagrożenie w Przemyślu?
Oj, postaram się w 3 minuty odpowiedzieć, ale odpowiedź to jest co najmniej równa wypowiedzi pana redaktora. Proszę państwa, bardzo krótko. Od wielu lat powtarzam, że błędem polskiej polityki, w ogóle kultura polityczna naszych elit jest żenująca. Po prostu oni nie wiedzą, z kim rozmawiają. Na Ukrainie, poza zachodnią Ukrainą, cała klasa polityczna to nie są politycy. To są biznesmeni. To jest jedyna sytuacja w Europie, gdzie my mamy do czynienia z bezwzględnymi biznesmenami, którzy funkcjonują jako politycy. Więc u nich naiwność jest głupotą. Dla nich brak, i tak jak w handlu, relacji, po prostu coś za coś, jest naiwniactwem. U nas sam MSZ mówi nam, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, no to po prostu biorą. I druga rzecz, tak zwani politycy z Ukrainy Zachodniej Galicyjskiej, którzy mają wpływ. Oni mają inne cele. Proszę Państwa, poza tymi batalionami ochotniczymi z zachodniej Ukrainy, oni bardziej celebrują swoje cele na kierunku niektórych powiatów polskich, niż angażują się w to, co się dzieje w Donbasie. Mówię to z pełną odpowiedzialnością. Powiem Państwu tylko tyle. W trzeciej kadencji byłem posłem i byłem współodpowiedzialny za politykę w stosunku do mniejszości polskiej na wschodzie. Tam było nas 4 czy 5. Spędziłem kilka miesięcy na rozmowach z prezydentem autonomii Krymu, no praktycznie wszędzie. To samo na Białorusi, tak samo w państwach bałtyckich. Także znam tą sytuację bardzo dobrze. Później mi się zdarzyło, że w Parlamencie Europejskim byłem przez 4 lata wiceprzewodniczącym delegacji Parlamentu do spraw Ukrainy. Więc jeździłem na rozmowy z prezydentem Ukrainy, szefem Rady Wierchownej i innymi politykami. I zobaczyłem, jak to z drugiej strony wygląda. To by dużo mówić. Przez 2 lata moim przewodniczącym był Marek Siwiec, były szef BBN-u, i doszło do tego, żeśmy wspólnie latali, musieliśmy latać do tego Kijowa, w końcu żeśmy przeszli na ty, prawda?
I on mi podczas pewnej rozmowy, myślę, że gdzieś tam po jakimś whisky, on mi mówi, słuchaj, tak naprawdę ja mam takie same poglądy na Ukrainę jak ty, tylko ja nie mogę tak mówić jak ty, bo po prostu ja z zupełnie innej pozycji występuję. I on mi się przyznał do tego wprost. I teraz, proszę Państwa, kwestia tutaj szkolnictwa na Ukrainie. Przecież myśmy to zupełnie oddali. Ostatnie dwie szkoły we Lwowie to już prawie nie są polskie szkoły. Ja pamiętam w 2000 roku hucznie żeśmy otwierali szkołę polską w Gródku Podolskim. W innych miejscach, na Żytomierszczyźnie. Proszę Państwa, tego nie ma już. Myśmy to wszystko poświęcili. Powiem Państwu tylko przykład, bo nie chcę tego kontynuować, bo bym dużo mówił. Doszło do tego, tu jest pani Ewa Karlik, Radio Lwów. Nasz rząd chciał zaorać to Radio Lwów, nie dając pieniędzy. Wiecie Państwo, kto dał pieniądze? Pomógł im? Teraz to mogę powiedzieć. Waldek Tomaszewski. Nie będę mówił o kwocie. I jakim kanałem w gotówce zostały przekazane do Lwowa, żeby uratować polskie radio we Lwowie. Rozumiecie Państwo, do czego doszło? I powiem Państwu tak, nasze zabawy w ogóle z Litwą, proszę Państwa, są upokarzające. Dlaczego? Bo z punktu widzenia militarnego kraje bałtyckie są nie do obrony. I to nie jest tylko moje zdanie, tylko bardzo poważnych strategów zachodnich. Ja Państwu nie będę tego tłumaczył. O ile Estonia i Łotwa jest w tragicznej sytuacji, Litwa ma pewien korytarz. I Litwa jest w pełni zależna od Polski. Czyli na Litwie w ogóle nie powinno być dyskusji na temat ochrony praw polskiej mniejszości. A dlaczego tak nie jest? Ja nie jestem w stanie, proszę Państwa, racjonalnie tego wytłumaczyć. To jest nasza klasa polityczna, tak samo jak kultura strategiczna naszej klasy politycznej jest tragiczna. I tyle. Już ostatnie zdanie. Poprzedni minister spraw zagranicznych Czaputowicz. Proszę Państwa, jego dzisiejsze wypowiedzi pokazują skalę hańby dla państwa polskiego, kogo PiS wystawił na ministra spraw zagranicznych. Nazwał nas hieną Ukrainy. Rozumiecie Państwo?
Jacek Czaputowicz, bodajże, panie redaktorze, chyba 2 tygodnie temu, tak, czy 3?
Niedawno, tak, nie pamiętam dokładnie.
Tak, powiedział, że my jesteśmy hieną jako państwo polskie w stosunku do Ukrainy. Ja dużo bym mówił, ale proszę państwa, czas ucieka. Ja myślę tam, dajmy pani, żeby inni się króciutko wypowiedzieli, bo będziemy musieli...
Tylko krótko, czy zauważa pan profesor jakieś wpływy, rosnące wpływy ukraińskie w przemyśle?
Proszę pana, powiem państwu tak, wystarczy, mamy na Ukrainie klasę oligarchów, która traci wpływy, mając olbrzymi kapitał. Gdzie ten kapitał zainwestują? Tam, gdzie im najbliżej, najłatwiej i są najbardziej naiwni, czyli w Polsce. I ja obawiam się, że my możemy w gospodarce mieć za chwilę problem, można powiedzieć, z bandytyzmem gospodarczym, z którym do tej pory żeśmy się nie zderzyli, a zobaczcie Państwo, jak funkcjonowała gospodarka Ukrainy. Na Ukrainie doszło do refeudalizacji olbrzymich obszarów i państwa, i społeczeństwa w obszarze gospodarczym. I teraz te środowiska tutaj inwestują. To są środowiska, proszę Państwa, bez ideologii. U nich się tylko liczy zysk, władza i przejęcie. I tyle. I to, że my nie reagujemy odpowiednio, to jest bardzo źle.
Panie redaktorze, jeszcze jedno króciutkie odnośnie pana wykładu pytanie. Na naszych oczach dokona się w najbliższej przyszłości podział Europy, bo Ukraina jest częścią Europy. Wiemy, że polityka Unii jest za wygaszeniem państw narodowych. Ukraina zostanie podzielona. Gdzie jest nasze miejsce? Czy w odniesieniu do Podkarpacia, w euroregionie Karpaty, czy przyłączeni częściowo do Ukrainy?
Proszę pani, jeżeli będziemy należeli do Unii Europejskiej, to nie będziemy o tym decydowali. Jak powiedział pan doktor Andrzej Olechowski na takim zebraniu, takiej konferencji pretensjonalnie zatytułowanej Forum Dialogu, jak wejdzie, bo jeszcze wtedy nie weszliśmy do Unii Europejskiej, a jak wejdziemy, powiedział pan doktor Olechowski, to będziemy współdecydowali o naszych sprawach. Czyli o sprawach Polski, tu Przemyśla i Podkarpacia będziemy współdecydowali na przykład razem z Portugalią, którą to tam obchodzi tyle, co zeszłoroczny śnieg.
Najwyraźniej pan doktor Olechowski uważał, że współdecydowanie o właśnie takie jest lepsze od decydowania samodzielnego. No ale on wiele rzeczy mógł uważać, bo był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa, więc wywiadu gospodarczego, przepraszam, wywiadu gospodarczego. No, więc to tak. Ja uważam, że o takich sprawach lepiej by było, gdybyśmy decydowali samodzielnie. No ale to jak należymy do Unii Europejskiej, to nie będziemy mogli o tym decydować. Za nas zdecydują inni, za nas zdecyduje Komisja Europejska. I być może jeszcze tam parlament, bo to zależy, jakie będzie miał kompetencje, bo teraz to ma chyba niewielkie. Jeśli dobrze pamiętam, to ma dwie takie kompetencje decyzyjne. Może albo przyjąć, albo odrzucić w całości, albo w całości przyjąć budżet Unii Europejskiej i albo w całości odrzucić, albo w całości przyjąć skład Komisji Europejskiej. I to właściwie wszystko. Poza tym może wydawać dekrety przeciwko trzęsieniom ziemi, wulkanom i tak dalej. To oczywiście i robi to, no bo czymś się musi zająć, to jasne, prawda? No, czy to panią satysfakcjonuje? To się bardzo cieszę.